Zdrowa Jezusu Chrystus, witaj z, Chrystu. <kliwetnich> z brate sestry. Dzisiaj 3 listopada i my czujemy Słowo. Słowni z 14 rozdziału, rozdziału Ewangelii Wiedluki. Bardzo Słowo, które nas zaprasza do miłosierdzia, dawać miłosierdzie. Posłuchajcie. to. czasu Jezus promował do farysej, jakiej zaprosił Ojciec, sprawdź, że obita, bo wieczory nie zaprosuj swoich druziw, ani swoich bretiw, ani swoich rodziców, ani bohatych susidów, żeby piewony by kogoś zaprosiły i wciąż budy tobie wynagroda. Ale koją wasztowież gostyno, kłycz biednych, słabkich, krywych, slipych i budyż blaziennej, bo nie mają czym tobie widnate, widać też tobie w prawednych. Ciekawe takie powczanie Jezusa. Ujawiać sobie, się na na na, na, na banket, jakiś taki. Przyszły drózy, gospodarze, a Jezus zaczyna ich krytykować. No, w Jezusa można było oczekiwać, jakby kreszczu nie, tak zdaje się, też, nie? E, I e, czekajesz jakby koło komplimentów, to, to takie rozczarowania trochę, szok, nie? takie komentarze Jezusa. Nikt Nie nie czekał. ale warto też zadumać o co idzie bo Jezus tu nie krytykuje w ogóle sensu e bankietu, kogoś na na wieczerę, z przyjaciółmi, świętkowaty. Nie, Jezus nie przez tego, nie. On prosto win prosto Chcę powiedzieć, to dobre, ty zrobiłeś, że zapraszasz, ale chcę zaproponować ci coś lepszego, o co idzie. Żeby coś dla ludzi, na sławę Bożą, ale nie czekać wdzięczności od ludzi. Bo tak, farysei, jak pamiętamy, Когда я ж мимо перед собою, як роблять лицеміри по логах та вулицях, щоб їх хвалили люди, істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Так. Тобто ми маємо переглянути нашу мотивацію, навіщо ми це робимо? Для кого ми це робимо. Бо якщо ми тут отримаємо нагороду, логіка є така. Якщо ми тут робимо якусь справу добру, Jakieś dobro. I my już otrzymaliśmy nagrodę za c No tak jak my postanowimy przed Bogiem, to już od Boga niczego nie czekamy. Bo my już wszystko otrzymaliśmy. A chodzi o to, żeby dać Bogowi szansę e, e, podarować nam coś, żeby Bóg choćby nam dał nagrodę za dobro, które my tutaj bratam naszym zrobili zrobiliśmy. Po e, prostu o to idzie, Czy Ty robisz z takiej motywacji, że ja robię dla moich o czym a, a Boch da na, na ogrodu. Duże harno, knyha nam wyjaśnia. Kto czyni biednemu dobro, to i szludowiec pożycza I winia mu mowid za jego dobra Czynisz biednemu dobro, to i szludowiec I Boch w tebie zaborgował. Jak robisz dobro, to Bóg mówi: Ja twój burżynik, ja tobie oddam, a to trzeba wiro i czekać od Boga wynagrody. Tak prosto, taka motywacja Jezusa. No, zwyczajno czasem zaujawia się taka dylema, może do jakichś: no ja chcę dobro robić, ja chcę tak, żeby nikt nie pomijał na sławę Bożą, ale ludzie pomijają i mnie podziękowały i tak dalej. Nie? Czy to złe? Oczywiście, że nie. Nie trzeba ty dokryć w sobię, że my robili dobro. Просто тому що є подвійні якби, наслідки. Не? Перше, я хочу робити добро людині на славу Богу, Бога, да. а, а якщо люди мені подякували, і... то я цього не, не, не від, відкидаю, звичайно. Правда в тому, що я цього не чекаю. Це, це суть. Я не чекаю, але коли хтось помітив, дякую, то, то смиренням, так. Слава Богу <з> за, за все. І якщо ми хочемо так безкорисливо любити, чинити добро, бути ми в нашому житті буде багато таких ситуацій. Що до кожного дня є хтось, кого треба любити, навіть він про це не знає, що нам важко любити цю людину. Буду ситуації, коли ти можеш похвалитися, я зробив там, що я маю успіхи, а ти цього не скажеш. Ні? Tak, bo Ty chcesz, żeby Jezus był w centrum. I, I kiedy my robimy takie dobro, bezkorzystne, na sławę Bożą, to, to my na zawsze pozbywamy się jakby, jakby, jakiegoś fragmentu naszego egoizmu. I robimy większe miejsce dla Świętego Ducha. Nie? To, to ważne, takie duchowe wprawy. Робити добро. А чому маємо так робити? Бо Бог такий. Саме Бог такий. І знаєте, і теж часом може бути така криза, чи, може так кажемо. Ну, люди могли би нам ще подякувати, повинні бути вдячні. Я помічаю, часом мене з'являються такі спокуси, думки там, не от то в карітасі нашому правда? То прийшли там переселенці, вони повинні якось можуть бути вдячними, деякі. Не? Так очікуємо цього підсвідомого. У нас є весь час цей егоїзм. І в таких ситуаціях, що треба піти до причастя. І побачити, як Ісус себе дає в Слові, як Ісус дає себе в Святому причасті. Він нічого не отримує, просто дарує себе. Я маю вчитися на молитві від Ісуса, перебувати в Його присутності. Я бачу, що моя мотивація міняється. Без Ісуса я стаю егоїстом, я в центрі всесвіту. A kiedy je z Jezus, to ja rozumiem kto tutaj główny, kto jest gospodą, kto jest posytem, kto jest, jest Czarem. I ja rozumiem, że on na jego sławę ma je robić. Cieć medytacja. krótko niech Was nadychaje, chce te te, te Was do do e, służenia e, bratam na sławę Boga sława Jezusa Chrystusa.